Dziś kolejny odcinek z Clash of Clans. I dziś pokażę wam, no, jak się klan rozwinął. I no, Clan Warsy tymczasowe. Tak wyglądają Clan Warsy, wygrywamy. Tak wygląda nasz Warlock. Tam wszystkie wojny wygrane. Niedługo druga liga klanu, 20 osób w klanie. Już dostałem 1500 donatów. Najlepszy gracz w klanie to Alex. I teraz nie jest online. I tak. Zobaczymy, jak pójdzie naszym ludziom w klanie, którzy zechcą. Jak im pójdzie atakować, będziemy siebie atakować nawzajem. Ja nie mam na razie czym. Ale zobaczymy, jak oni. A Witek mógłby. Oraz... <clears throat> Nie ten tylko. O, Oli mógłby, czy nie mógłby? Nie może. Ale to nie poćwiczymy. Witek się robi wojsko do kolegów. Witek i tam inni. Już tam o, lewowi. Pokażę wam. O, mnie na jedną gwiazdkę zaatakował. Pokażę wam replaya. Przyspieszony. No mniej więcej jakoś tak, ale słabo mu poszło. No i tak zdobył jedną gwiazdkę. My tam zdobyliśmy ich więcej. Ja atakowałem tylko ósemkę i siódemkę. Czyli o tak i tak, bo poprawiałam po nich. O, tutaj na moim drugim koncie zaatakowałem dziesiątkę. Udało mi się na 3 gwiazdki. Gowor dziewiątkę, no gratuluję. Tam Hubowot też. Tutaj na dwie gwiazdki tam zaatakowali. Ale też dobrze, więc gratuluję i pozdrawiam. Mam która na 8. levelu. Chcę zrobić na 9, bo zaraz będzie mnie stać, tak jak widać w prawym górnym rogu. Mam Dark Spell Factory na drugim levelu. I będę ulepszał na golemy niedługo.
O, tak sobie zaatakuje. Ma słabe wojsko. O, akurat nie ma tego. Może mi wyjdzie chociaż jakoś ledwo. Zobaczymy. O. Chociaż na 10% może. Chociaż. No jest 10% zaraz. <clears throat> No. 9. 10, no 11. No jest tak 5 łapek w górę i kolejny odcinek. Tam z jakiejś tam wojny. Może z kanałowców jak tam kolejna relacja i akurat będę atakował. Jeżeli będziemy wygrywać, bo jak przegrywać, to jak trochę słabo będzie to na YouTube'a pokazane. O, nawet 25% będzie. 25, o, jest. No, ustawienia mają dobre z naszych klanów. Więc to też, no, fajnie bardzo. Dobra, zakończmy już atak. No tak to mniej więcej wygląda. Archer lub Baron 3. No, się robi oczywiście na bieżąco jestem, więc dlatego mam tyle donatów i w ogóle rozdanych. Bo na bieżąco im od razu daję. Tak wygląda moja wioska, taka druga zapasowa. No i to by było mniej więcej na tyle. Tak więc ja się z wami żegnam i koledzy też się pożegnają. A ja przez ten czas pokażę w mojej lidze, jak tam ogólnie jestem. O, w topce tam jeszcze nie jesteśmy, ale planujemy być tak jak inni. Tak jak inne klany oczywiście. A jesteśmy dopiero tacy. A, niedługo na pewno będziemy. O, tu już się pożegnali koledzy, tak więc ja też się z wami żegnam. Cześć.